Witam, witam, dzień doberek. Wczoraj tutaj wyszpachlowane ściany na dwa razy. Przyszykowany pokój pod szlifowanie, malowanie. Zaczynamy dzisiaj. Podłoga zrobiona tutaj unigruntem. Zaczynamy płyteczki. Dzisiaj zrobiona tutaj zabudowa pod LEDy, przepraszam, pod halogeniki. Zatykamy dziury, robimy pierdołki. Sprzątamy trochę, robimy dziury, robimy pierdołki, zaraz narożniki. Sufit jeszcze raz do wyszpachlowania, ale to nie dzisiaj. Także tutaj lecimy z płyteczkami. No i będziemy działać. Witam, witam. Dzień doberek, lecimy. Tutaj zrobiona w piątek wylewka. Wyschła w sobotę, nie dało rady zacząć płytek, także lecimy. Zaczynamy płyteczki, no i będziemy patrzeć, ile uda nam się dzisiaj czasnąć. Także pozdrawiam. Proszę bardzo, połowa pokoików włożone. Dalej nie jadę, myślałem, że dzisiaj dojadę tam chociaż do szafy, żeby jutro skończyć. Zabrakło mi kliników, zapomniałem wziąć z domu. No ale to nic, sprzątamy troszkę tu. No jedziemy, szlifujemy, malujemy sufit, będziemy tutaj szlifować za chwilę maszyną. Młody już tutaj jedzie na narożniki. Te ściany sobie pogruntujemy, sufit zaraz pogruntujemy i malujemy go dzisiaj na gotowo, na biało i ściany zagruntujemy tutaj na biało, jutro szykujemy pod tynk. Także lecimy z tematem. No i lecimy z kamieniem. Jutro skończymy ścianę. Tak wygląda. Delikatny brokacik. Witam, witam. Dzień doberek. Tak oto skończone mieszkanko. Zostało tutaj tapetę położyć i silikon tutaj zrobić przy sokolikach, ale że dzisiaj wycieraliśmy podłogę, jest mokre, no to jutro. Tutaj oczywiście zabudowa zrobiona, tynk położony z Jägera, czarny black, proszę bardzo, tutaj położony tynk, sufit przeszpachlowany, przemalowany, oczywiście słynna cegiełka, tutaj też tynk położony, no i tutaj pokoik przemalowany na biało, sufit przemalowany, ściana na biało, te tutaj w takim grafitowym kolorze, no i położone płyteczki. Także tutaj oczywiście wylewka była robiona pod płyteczki, położone płyteczki, te dwie ściany to tutaj grafitowym i na białym były porobione wyprawki i przemalowane. No i tutaj oczywiście gruntowana ściana, położony kamieniek zaimpregnowany dzisiaj. No i tu najwięcej roboty z tym tynkiem tutaj, z tym czarnym oczywiście trzeba było zagruntować, położyć tutaj tynk, za dzisiaj impregnatem zajechać, żeby wysechł porządnie. Także został sokolik, silikon przy sokoliku. No i zrobione. Elektrykę tutaj, lampy sobie zakłada inwestor, gniazdka sobie wszystko zakłada nowe inwestor. Także zrobione. Proszę bardzo, pozdrawiam.
We are called to help our friends in need. You can count on me like 1, 2, Three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like 4, 3, 2, you'll be there. 'Cause that's what friends are supposed to do, oh yeah.